Szanowne misie gumisie, w skrócie kochani moi, dzisiaj zapraszam was na totalne wyjaśnienie Henryka Sienkiewicza. W sensie nie będziemy go teraz disować, tylko wyjaśnimy jego tutaj taką historyjkę, opowiadanie, nowelę o tytule Latarnik. Co ciekawe, wzorowane jest to na prawdziwych wydarzeniach, które opisywane zostały przez Juliana Chorina w jego korespondencji, który opisywał losy emigranta politycznego noszącego nazwisko Sielawa. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Niedaleko Panamy znajdowała się latarnia morska w Aspinwall, która nagle straciła latarnika. To be honest, nikt nie wie, o co biega. Był i nie ma. Możliwe, że musiał iść po mleko lub co bardziej racjonalne z racji, że nie znaleziono również jego łódki, to że porwały go fale oceanu. Więc na owej latarni znalazło się miejsce na nowego latarnika. Najlepiej jak najszybciej, ponieważ jest to istotna latarnia nie tylko dla okolicy, ale również dla statków kierujących się w stronę Nowego Jorku. A droga transportu morskiego w Zatoce Moskitów jest trudna nie tylko w nocy, ale i w dzień. Zadanie znalezienia nowego latarnika spadło na barki amerykańskiego konsula USA rezydującego w Panamie, pana Isaaca Falconbridge'a. Zadanie nie było proste, bo czas wykonania oscylował w granicach 12 godzin, więc trzeba było się śpieszyć, a poza tym praca na latarni jest wymagająca, siedzisz sam na wysepce, dużo schodów do chodzenia, giga monotonia, bo codziennie zapalasz, gasisz latarnię i w zasadzie możesz wyjść z roboty tylko i wyłącznie w niedzielę. Ale choćby skały srały, latarnia po zmroku być zapalona musi i tyle. Inaczej statki mogą zatonąć i będzie przypał. Izak giga się ucieszył, kiedy tego samego dnia zgłosił się do niego kandydat do pracy. Stary gościu wyprostowany, postawą żołnierza, spaloną cerą, niebieskie oczy i całkowicie białe włosy. Po wstępnej rozmowie Falconbridge, jak i my dowiadujemy się, że stary jest Polakiem, nazywa się Skawiński, krążył po świecie wiele lat, pracował tu i tam, a teraz chciałby gdzieś osiąść. Izak pyta go, czy mimo wieku da radę wchodzić kilka razy na górę, potem na dół i na górę i tak dalej. Jednak jest tu 400 schodów, stary. Skawiński na to mówi mu, że przeszedł step między Kalifornią a Nowym Jorkiem na piechotę, więc luz, da radę. Dodatkowo dowiadujemy się, że był odważnym żołnierzem, walczył w Węgrzech, w Hiszpanii, był we francuskiej Legii oraz walczył po stronie Unii w wojnie secesyjnej oraz powstaniu listopadowym. Przy okazji wymienił swoje nagrody, jakie zdobył w tych miejscach. Pracował na statku wielorybniczym 3 lata. Dobre Skawiński ma podstawy, maluje się jako osoba sumienna, pracy się nie bojąca oraz godna zaufania. Jednak Izaakowi nie pasuje jednak wiek Polaka. Jednak zmęczenie materiału to zmęczenie materiału. Co za tym idzie, może nie wyrabiać. Skawiński kwituje to prosto. Panie, dam radę, ja po prostu poszukuję spokoju. Jestem jak statek, który jeżeli nie wejdzie do portu, to zatonie. Skawiński No naprawdę jest mega zaabsorbowany i mega mu zależy na tej pracy, w spokoju i ciszy. Ostatecznie Izak zgadza się i przyjmuje Skawińskiego na stanowisko latarnika. Tej samej nocy latarnia już świeciła, a w niej znajdował się nasz Skawiński. Chłop, opierając się o barierkę, napawał się spokojem związanym ze znalezionym miejscem spoczynku, w którym ma nadzieję spędzić dużo czasu. Czuł coś takiego, co szczuty pies, który znajdzie schronienie. Mimo że uchylił rąbka swojej tajemniczej przeszłości konsulowi, to nie powiedział mu wszystkiego. Zaczął, no teraz w zasadzie nam wspominać, no sobie, ale my o tym wiemy, wszystko, co go spotkało. Kopał złoto w Australii, szukał diamentów w Afryce, był strzelcem rządowym w Indiach, miał farmę w Kalifornii, ale susza pokrzyżowała jego plany, handlował z dzikusami wewnątrz Brazylii, ale tratwa mu zatonęła. W Arkansas, w mieście Helena, założył warsztat kowalski, jednak miasto się spaliło, w Górach Skalistych porwali go Indianie i tylko żyje dzięki Kanadyjczykom. Zaczął pływać jako majtek na statku kursującym pomiędzy Bahią i Bordeaux, no i był następnie tym harpunikiem. Oba statki zatonęły, a na Hawanie wspólnik go okradł i stamtąd trafił tu do Aspinwall, gdzie miał nadzieję, że nastanie kres jego niepowodzeń. Miał wiarę, bo mimo tylu niepowodzeń zawsze stawał naprzeciw losu i się nie poddawał, przez co kiedyś na Węgrzech, kiedy oczywiście walczył, wbito w niego sporawą ilość bagnetu. Z biegiem lat, jak stawał się coraz starszy, wytracał energię, która pomagała mu po kolejnym upadku ponownie rozpoczynać wędrówkę do góry. Tym samym jego największym marzeniem stało się już przybicie do jakiegoś spokojnego portu, by równie spokojnie spędzić czas swojej starości. I tak mijały mu godziny, dni i tygodnie. Latarnia stała dla Skawińskiego się półgrobem, jednak w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, gwarantując mu spokojną starość. Dni zaczynały mu się zlewać, a jedyne co pozwalało je rozróżnić to pogoda. Obserwował miasteczko, przypływające statki, w południe najlepiej mu się odpoczywało, zbierał ślimaki oraz chodził łowić ryby. Spokojne życie staruszka. Miał też lunetę, za pośrednictwem której obserwował zwierzaki z lasu nieopodal wysepki, papugi i tym podobne. Niedzielami, kiedy mógł opuszczać wyspę, zachodził do kościoła na mszę oraz kupował hiszpańską gazetę lub tą nowojorską pożyczał Heralda, nazywała się gazeta, pożyczał ją od Falconbridge'a. W tej gazecie szukał informacji z Europy oraz z ojczyzny, w której to biło jego serce. Czasem gadał ze strażnikiem Jonesem, który codziennie przywoził mu wodę i jedzenie, jednak z czasem stary przestał bywać na politycznych rozprawach ze strażnikiem i jedynym znakiem, że żyje, był fakt, że jedzenie, żywność, którą przywoził mu ten właśnie strażnik, znikała oraz fakt, że latarnia się zapalała, a nad ranem gasła. Świat staremu zobojętniał, zaczął żyć z myślą, że nie opuści wieży aż do śmierci Zaczął czuć, że przestaje być odrębnym bytem, tylko zlewa się z tym całym otoczeniem, z wieżą, z wyspą, z morzem, z wiatrem. No w takim półśnie spokój był tak wielki, że prawie podobny do półśmierci. No a jeżeli ty nie jesteś w półśmierci, bratku, to weź mi kopsnij suba i napisz sympatyczny komentarz o treści Obcy goni Chińczyka po stacji paliw. A my wracamy do naszego tutaj tekstu. Jednak w końcu nadeszło przebudzenie. Raz schodząc po jedzonko na brzeg zauważył, że obok prowiantu znajduje się jeszcze jedna paczka zaadresowana na jego nazwisko, a w tej paczce znajdowały się polskie książki, które no, zastanawiał się, skąd one są. Zaszokowany próbował zrozumieć, no halo, skąd one się tam wzięły i o co tak naprawdę chodzi. Przypomniał sobie, że w Heraldzie, tej gazecie od Izaka, przeczytał, że założono polskie towarzystwo w Nowym Jorku. To zaczął przesyłać im połowę swojego wynagrodzenia, bo no, tu na latarni i tak nie było mu ono potrzebne. Towarzystwo w zamian przesłało mu owe książki. Pierwszą książką, którą wziął, było dzieło Adama Mickiewicza oczywiście. Zaczął czytać na głos. Litwo, ojczyzno moja, ty i tak dalej, i tak dalej. Napływały mu łzy do oczu, łamał się głos, ale po krótkiej przerwie wrócił do czytania. Padł na ziemię, płacząc, 40 lat nie widział ojczyzny, rozpaczał za nią, była oddalona od niego o całą półkulę, przepraszał Polskę za to, że pokochał swoją wyspę i tęsknota za ojczyzną zaczęła się w nim zacierać. Czas leciał, on ciągle leżał. Przyleciały mewy, które zazwyczaj dostawały o tej porze od niego resztki jedzenia. Zaczęły go dziobać, żeby wstał. Skawiński się wypłakał, oddał całe jedzenie mewom i ponownie zaczął czytać. Słońce zaczynało schodzić, jednak Skawiński dawno nie był w tym miejscu. Zaczytany nie zwrócił uwagi, gdy słońce schowało się za horyzont. Ciemność zaczęła zacierać litery. No i wtedy starzec położył łeb na kamień i zasnął. Ta, co jasnej broni Częstochowy, czyli no Matka Boska, zabrała jego duszę prosto na malownicze pola, do rodzinnej wioski. Obrazy przed jego oczami przesuwają się, szereg chałup, młyn, stawy. Znowu jest ułanem. Dostajemy też tu info, że rodzice Skawińskiego zmarli, kiedy ten był dzieckiem. Skawiński dalej śni, jest tym ułanem. Coś mówią o jutrzejszej bitwie, studnie skrzypią, już zaraz poranek, koguty polskie zapieją, aż tu nagle ktoś budzi Skawińskiego. Sen walczy z rzeczywistością, jednak po chwili stary widzi Jonesa, pyta się starego Jones, czy zachorował. Co jest? Czemu tutaj leżysz? Ten, że nie, no wszystko jest dobrze. Jones wkurzony, bo nie zapalono latarni i łódź San Geromo rozbiła się na mieliźnie. Cudem nikt nie utonął, bo w takim wypadku Skawińskiego czekałby sąd. Popłynęli razem do konsulatu. Kilka dni później widziano Skawińskiego na pokładzie statku z Aspinwall do Nowego Jorku. Stary stracił posadę. Los ponownie zaczął nim rzucać, jednak odzyskał on błysk w swoich starczych oczach, a w rękach trzymał książkę, przytulając ją do serca, tak by na pewno jej nie zgubić. Koniec.